Docelowo chcę, żeby makieta miała około 3000 metrów, czyli każde województwo z Polski po około 200 metrów kwadratowych makiety. To jest moje marzenie, no i zobaczymy. Tutaj będę Was witał wszystkich w tej mojej makietowni tak zwanej. No i co? I tutaj będziemy mieli terminal kontenerowy, w rogu będzie stacja narciarska Nartraj, która jest w Chrzanowie i będzie odwzorowana możliwie najlepiej jak potrafię. Tutaj będzie część muzealna, także będzie trochę bałaganu, ale tutaj będzie to wszystko ogarnięte i będzie to część taka typowo takiego mini muzeum, czyli jakieś gadżety kolejowe, mundury, bilety. Tutaj mamy tablice różne, co chwilę coś od kogoś dostaję, także tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
I jak ktoś miałby na zbyciu takie rzeczy, to zapraszamy serdecznie.
Jeżeli ktoś by chciał podarować swój wkład w mini muzeum, to bardzo mi będzie miło. No i tu jest ta najważniejsza część. No i tu mamy tą najważniejszą część, czyli 85 metrów makiety. Tutaj mamy pomieszczenie 75 metrów. Makieta jest jakby dwupoziomowa, bo to co widzicie to jest góra, ale jeszcze po prawej stronie jest cały poziom -1, który ma grubo ponad 10 metrów kwadratowych. Tutaj w tym bałaganie możecie zobaczyć, jest 15 torów o długości prawie 13 metrów i to jest cała taka baza wyjazdowa stąd. No i tutaj to co widzicie, czyli wzgórze jest typowo fikcyjne. Tutaj mamy część Lublina. Tu będzie lokomotywownia, tu będzie stacja główna Lublin. W tle, tak, tu będzie właśnie stacja, już są pierwsze budynki, przymiarki właśnie pod to.
Tutaj.
Tam w tle będziemy mieli w rogu chmurę burzową, która będzie imitować nam burzę. No i będzie troszeczkę zajawki z Lublina. No i skąd pomysł?
A skąd pomysł?
No nie wiem, no pomysł sam się narodził po prostu. Chciałem zrobić jakiś fajny projekt, który coś wniesie w naszą ładną Polskę i przede wszystkim no gdzieś to tak od samego początku, jak już się tym bawię 4 lata, to gdzieś ta zajawka za mną chodziła. No i też moi widzowie z TikToka trochę mnie zmotywowali, żeby pójść grubiej i tak, na TikToka, tak, dokładnie już ponad 50 tysięcy obserwujących, codzienne live'y po 17, także możecie na żywo oglądać, jak ja to wszystko tutaj buduję.
Też zapraszamy.
Także to jest chyba pierwsza makieta na świecie, która jest budowana na żywo, na live'ie. Tutaj nic nie jest cięte, także wszystko możecie zobaczyć, jak wszystko powstaje od zera. No i tutaj, tak jak widzicie, mamy część rolniczą. No i co, przechodzimy na lewo, ten duży biały placek to będzie Lubartów. Tutaj będziemy mieli stację Lubartowa. Tutaj przechodzimy dalej, mamy taki łącznik pośredniczący między Lubartowem a Azotami Puławy, żeby po prostu oddzielić jakby te dwie sekcje makiety. No i co tutaj jeszcze? Tutaj przede wszystkim na Azotach Puławach będziemy mieli elektrociepłownię, także tutaj będą typowo sceneria przemysłowa, nie? Więc będziemy mieli elektrociepłownię i fragment Azotów Puławy.
Jak bardzo będą odwzorowane te wszystkie rzeczy, które tutaj widzimy.
To znaczy tak, przede wszystkim nie jest to odwzorowanie 1 do 1.
Także jest to po prostu dane elementy z danego regionu charakterystyczne. Tak, na Lubartowie będzie na przykład Pałac Sanguszków, który chcę zrobić, będzie stacja Lubartów, będzie przy stacji Lubartów ta wieża ciśnień, która jest też charakterystyczna dla Lubartowa, będzie budynek szkoły trójki, no a reszta będzie po prostu uzupełnieniem, żeby to wszystko ładnie wyglądało, było estetyczne, no i żeby przyciągało uwagę. Także będą też scenki interaktywne, gdzie będzie można aktywować różne wydarzenia na makiecie, typu, nie wiem, spawacz, który będzie sobie coś tam spawał, nie wiem, będzie można, no jeszcze tutaj planuję właśnie budowę na zasadzie takiego budowy wieżowca z żurawiem, którym będzie można aktywować go, żeby się obracał na przykład, nie? Także no będzie dużo takich fajnych scenek, samochody jeżdżą. Także mogę tu nawet pokazać. No, także to już jest też car system zrobiony. Też będzie wszystko sterowane cyfrowo, będą się zatrzymywać przed przejazdami i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj naprawdę projekt idzie w bardzo fajną skalę. Dużo się dzieje. Także <laughs> to dopiero początek. Także zobaczycie, jak to wszystko zacznie działać, jak semafory, cały ruch będzie już śmigał, całą makietą będzie sterował system komputerowy. Będą też kamery, w których będę chciał za pomocą sztucznej inteligencji sterować ruchem na makiecie, więc no jest bardzo dużo planów takich rozwojowych.
Smutkę.